Cześć wszystkim, jesteście na kanale StormVortex. W tym filmie pokażę Wam, jak korzystać z najpopularniejszej strony do handlu w Diablo 4 o nazwie diablo.trade. Dowiecie się, jak szukać konkretnych ofert, jak wystawić przedmioty, jak wygląda proces sprzedaży przedmiotu oraz w jaki sposób wycenić swój przedmiot. Wszystkich zainteresowanych zapraszam na film. Tak jak widzicie, na tej stronie możemy kupować i sprzedawać przedmioty. Strona obecnie ma 653 tysiące użytkowników. Aby móc kupować lub sprzedawać przedmioty, musimy najpierw zalogować się do strony. W górnym rogu znajduje się button z napisem login. Klikamy na ten button. Na pewno zastanawiacie się, czy bezpiecznie jest logować się na tej stronie. Odpowiadam Wam, że tak. Strona ma bardzo dużo użytkowników. Jedyną informacją, jaką otrzymuje ta strona, jest Wasz Battle Tag, czyli logujemy się do konta, klikam login. Ja już wcześniej się logowałem, czyli nie muszę przechodzić procesu autoryzacji. Jeżeli logujecie się na tej stronie po raz pierwszy, musicie przejść ten proces autoryzacji. Jeżeli już jesteśmy zalogowani na stronie Diablo Trade, w lewym górnym rogu znajduje się rozwijane menu i możemy wybrać, że chcemy kupić lub sprzedać przedmioty lub zaoferować usługi. Następna zakładka oferuje podgląd naszych ofert, które sprzedajemy, lub podgląd naszych usług, które oferujemy na stronie Diablo Trade. Następna zakładka to są odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania, w jaki sposób bezpiecznie sprzedawać i kupować przedmioty oraz blacklist, czyli czarna lista wszystkich użytkowników, którzy skamowali oraz prowadzili handel za prawdziwe pieniądze. Ostatnia zakładka jest to zakładka posiadająca informacje o wszystkich unikatowych przedmiotach, jak ich aspektach. Teraz przejdę do pierwszej zakładki oznaczonej Marketplace, Items, czyli do przedmiotów. I pojawiła się lista wszystkich przedmiotów dostępnych na stronie Diablo Trade w strefie sezonowej, Season Softcore, i sortowana jest od najnowszych ofert. Tak jak widzicie, ta pierwsza oferta oznaczona buttonem w kolorze fioletowym jest to oferta typowo licytacyjna. Składamy swoje oferty. Następnie mamy ofertę oznaczoną na górze napisem buying, czyli ta osoba chce kupić jedną runę Luck za 80 milionów. Jeżeli mamy taką runę, możemy tej osobie ją sprzedać. Klikamy na sell, wtedy sprzedajemy. Następna oferta oznaczona na górze jako selling, czyli ta osoba sprzedaje pierścień Tal Raszy i ten pierścień został wyceniony przez sprzedającego na 1,5 biliona. Jeżeli chcemy taki pierścień, mamy taką kwotę w złocie, możemy kliknąć buy i wtedy kupujemy. I teraz w jaki sposób filtrować te wszystkie oferty? Nie będziemy przeglądać wszystkich ofert, tylko oczywiście szukamy ofert, którymi jesteśmy zainteresowani. Do tego posłuży nam filtr. Klikamy na filtr, wyskakuje nam okienko. W tym filtrze możemy zawęzić nasze wyszukiwanie. Podstawowe opcje w filtrze: Sold Listings, czyli to są wszystkie przedmioty, które zostały sprzedane. Selling, czyli to są wszystkie przedmioty, które są obecnie sprzedawane. Exact Price Listing, pojawiają nam się tylko oferty, które posiadają cenę, oraz Buying, tutaj pojawiają nam się oferty graczy, którzy są zainteresowani kupnem tych przedmiotów. Ktoś chce kupić klejnot, diament, 10 sztuk w sumie za 450 milionów. Jeżeli chcemy sprzedać za taką cenę, możemy tutaj kliknąć Sell. Ja zaznaczę teraz Selling, czyli to wszystko, co jest sprzedawane. W następnym rozwijanym menu znajdziemy typy przedmiotów, czyli mogą to być boss materials, klucze do leży bossów, eliksiry, przedmioty, equipment, gem, czyli wszystkie klejnoty, kadzidła, runy i na końcu summon sets, czyli zestawy do leży bossów. Następna kategoria o nazwie Gameplay Modes z rozwijanym menu i czterema opcjami do wyboru. W tej kategorii wybieramy strefę gry Diablo 4, z której przedmioty chcemy zobaczyć. Mamy cztery dostępne opcje. Opcja pierwsza to jest strefa sezonowa Softcore, opcja druga to jest strefa sezonowa Hardcore, opcja trzecia to jest strefa wieczności Softcore i ostatnia opcja to jest strefa wieczności Hardcore. Ja gram w strefie sezonowej Softcore, dlatego zaznaczyłem strefę sezonową Softcore. Następna kategoria o nazwie Consumables i w tej kategorii mamy kilka podkategorii. Pierwsza podkategoria o nazwie Runes, czyli runy, posiada rozwijane menu. Na samej górze pojawia się okienko, możemy wpisać nazwę runy, która nas interesuje. Piszę tutaj runę o nazwie Ton, zaznaczę ją i na liście pojawiły mi się wszystkie oferty sprzedażowe z runami o nazwie Ton. Następna podkategoria eliksiry, podobnie jak runy, mamy okienko, możemy wpisać angielską nazwę eliksiru lub wybrać go z listy. Kolejna podkategoria Gems, czyli klejnoty. Ta podkategoria posiada okienko, w którym możemy wpisać nazwę klejnotu lub wybrać go z listy. Ja wybieram diament. Obecne ceny za Grand Diamond to jest około 1 bilion złota. Ktoś tutaj sprzedaje za 700 milionów.
Ktoś chce kupić za 600 milionów. I tak wyglądają pozostałe. Kolejna podkategoria, w której możemy kupić za złoto z gry Diablo 4 klucze do leży bossów. Możemy wpisać w okienku lub wybrać z listy. Zobaczmy, po ile jest Betrayer's Husk, czyli klucz do otworzenia kufra Beliala. Czyli za jedną sztukę musimy zapłacić około 9 lub 10 milionów. Następnie kadzidła, podobnie okienko, lista, Summon Sets. Następną kategorią jest kategoria o nazwie Equipment, czyli przedmioty. Pierwsza podkategoria o nazwie Equipment Type posiada okienko oraz listę do wyboru. Tutaj wybieramy, jaki przedmiot nas interesuje. Jeżeli jest to amulet, zaznaczamy amulet. Jeżeli jest to łuk, zaznaczamy bow. Ja zaznaczyłem bow i pojawiła mi się lista sprzedażowa wszystkich dostępnych łuków z gry Diablo 4 ze strefy sezonowej. Następna podkategoria, w której wybieramy rzadkość przedmiotu. Możemy wybrać przedmiot rzadki, legendarny lub unikatowy. Kolejna podkategoria oznaczona na żółto jest to podkategoria dotycząca przedmiotów unikatowych. Okienko, w którym możemy wpisać angielską nazwę przedmiotu unikatowego, który chcemy zakupić, lub wybrać go z listy. Powiedzmy, że ja chciałbym kupić Banished Lord's Talisman. Muszę kliknąć tutaj i pojawiła mi się lista wszystkich dostępnych unikatowych amuletów. O czym tutaj warto wspomnieć? O tej tutaj dodatkowej opcji, w której możemy wpisać minimalną i maksymalną wartość aspektu. Maksymalna wartość procentowa na aspekcie w tym amulecie jest 60% zwiększonych obrażeń, czyli wpisuję minimum 60% i pojawiła mi się lista tylko i wyłącznie z amuletami unikatowymi, tylko i wyłącznie z wymaksowanym aspektem na 60%. Przechodząc dalej, odznaczę ten amulet. Następna podkategoria o nazwie Legendary Aspects. Tutaj możemy wpisać angielską nazwę aspektu, który chcemy kupić lub sprawdzić jego cenę. I tak w przypadku mojej budowy czarodziejka pod meteory. Ja potrzebuję wymaksowanego aspektu Armagedonu, czyli wybieram z listy Aspect of Armageddon i pojawiła się lista wszystkich przedmiotów, które mogę kupić, udać się do kowala i uzyskać aspekt Armagedonu. Następna podkategoria o nazwie Sockets.
Tutaj zaznaczamy, czy wyszukiwany przedmiot powinien posiadać jedno lub dwa gniazda. I ostatnia podkategoria w tej kategorii o nazwie Item Class Restriction. Tutaj możemy przesortować wszystkie oferty według dostępnych klas w grze Diablo 4. Następna kategoria o nazwie Ranges, czyli przedziały. Pierwsza opcja Price i tutaj możemy ustawić przedział cenowy, jaki nas interesuje. Następna opcja Item Power. Ustawiamy tutaj moc przedmiotu. Ustawiamy tutaj poziom naszej postaci. Jeżeli nasza postać jest na poziomie 50, na liście pojawią się tylko i wyłącznie przedmioty, które mogą być używane przez postać na poziomie 50. I następna opcja dostępna ilość przedmiotu. I ostatnia już kategoria w filtrze o nazwie efekty. Tutaj możemy dodać dodatkowe opcje do wyszukiwania. I tak w przypadku, jeżeli wybierzemy amulet, w ostatniej kategorii efekty możemy wpisać dokładnie, jakie afiksy nas interesują. Na przykład ja bym chciał zobaczyć oferty amuletów starożytnych, legendarnych z takimi potężnymi afiksami jak dodatkowe procenty do inteligencji, czyli zaznaczam tutaj afiks procenty do inteligencji oraz klikam tutaj na tą gwiazdkę, aby pojawiły się przedmioty z potężnym afiksem. Następnie afiks do maksymalnego zdrowia, wpisuję life. Pojawiają mi się wszystkie dostępne afiksy ze słowem life. Mnie interesuje afiks maximum life, zaznaczam go i też chciałbym zobaczyć oferty z potężnym afiksem na maximum life, czyli zaznaczam gwiazdkę. I pojawiła się lista z minimum dwoma potężnymi afiksami na dodatkowe procenty do inteligencji i do maksymalnego zdrowia. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób wystawić przedmiot na stronie Diablo Trade. Aby to zrobić, musimy kliknąć na czerwony button w prawym górnym rogu o nazwie Create Listing. I teraz mogę wgrać screenshot z gry Diablo 4 naszego przedmiotu. Musi to być screenshot po angielsku. Aby to zrobić, musicie wgrać obsługę języka angielskiego w grze Diablo 4 lub możemy zrobić to manualnie. Wejdę do gry, zrobię screenshot, a następnie wrzucę go tutaj w to okienko. Przed sprzedażą przedmiotu bardzo ważne jest, aby sprawdzić, czy ten przedmiot nie jest przypisany do konta. I tak w przypadku tej różdżki pod wymaganym poziomem jest napis Account Bound, czyli ten przedmiot został przypisany do konta i nie możemy go sprzedać. Ale już te unikatowe spodnie, taszki zachodzącego słońca mogę sprzedać. Robię screenshota.
Po wgraniu screenshota wszystkie opcje zostały automatycznie wypełnione, czyli pierwsza opcja, w jakiej strefie gram w grze Diablo 4, strefa sezonowa softcore, rzadkość przedmiotu unikatowa, kategoria przedmioty starożytne, wymagania klasowe nie sprecyzowano, czyli te spodnie są dostępne dla każdej klasy oraz angielska nazwa przedmiotu unikatowego. Następnie moc przedmiotu 800, wymagany poziom postaci 60, jakie posiada atrybuty 160 do pancerza oraz wartość wszystkich afiksów z zaznaczeniem afiksu potężnego na szybkość ruchu. Następnie pojawia się aspekt oraz wartość tego aspektu. Maksymalna wartość tego aspektu to jest 15%. Ja mam na poziomie 14,6. Że niedozwolone są transakcje za prawdziwe pieniądze, w skrócie RMT, czyli Real Money Transaction, i będzie to skutkowało banem oraz odnośnik do regulaminu strony. Następnie wybieramy Listing Type, czyli w jaki sposób chcemy sprzedać nasz przedmiot. I mamy dwie opcje do wyboru. Taking Offers, opcja zaznaczona na kolor fioletowy. Jeżeli nie jesteśmy pewni ceny przedmiotu, możemy wybrać opcję Taking Offers, czyli oferty za ten przedmiot będą nam spływały od zainteresowanych kupujących. Wybierając tą opcję, nie spieszmy się z przyjęciem takiej oferty. Dajmy sobie trochę czasu, kilka godzin i zobaczmy, jaką najwyższą ofertę jesteśmy w stanie uzyskać za ten przedmiot. Jeżeli wiemy, za ile możemy sprzedać ten przedmiot, wybieramy Exact Price i wpisujemy cenę. Powiedzmy za te spodnie przy tym aspekcie 2 biliony złota za te spodnie. Wpisujemy tutaj cenę 2 biliony złota. I ostatnia informacja przed wystawieniem przedmiotu na sprzedaż to jest ilość dostępnych gniazd. Jeżeli nasze spodnie posiadają dwa gniazda, tak jak w moim przypadku, pojawi się tutaj liczba 2. Klikamy na Submit i jeszcze raz potwierdzamy, klikając na Confirm i w tym momencie nasz przedmiot znalazł się na liście przedmiotów do sprzedaży. Możemy go sprawdzić tutaj, klikając na My Listing. Tak jak widzicie, ja sprzedaję trzy przedmioty. Przed chwilą wystawiłem unikatowe spodnie za 2 biliony złota z gry Diablo 4. Teraz Wam powiem, w jaki sposób możemy sprawdzić cenę przedmiotu, który chcemy sprzedać. W przypadku tej starożytnej, legendarnej różdżki, która posiada dwa potężne afiksy, potężny afiks na maksimum życia i potężny afiks na obrażenia od trafień krytycznych. Otwieram następne okienko, wchodzę do przedmiotów i wyszukuję podobnego przedmiotu do mojego. Zaznaczam strefę sezonową softcore, zaznaczam przedmioty sprzedawane i dalej przechodzę, wybierając typ przedmiotu. W moim przypadku jest to różdżka. Wybieram różdżkę, następnie rzadkość przedmiotu, musi to być przedmiot legendarny. Przechodzę dalej, pojawiła mi się lista różdżek legendarnych i przechodzę do ostatniej opcji efekty i dodaję afiksy, które posiadam na tej różdżce, czyli maksimum zdrowia na potężnym afiksie oraz obrażenia od trafień krytycznych, afiks Critical Strike Damage. Zaznaczam również, że to jest potężny afiks, czyli klikam na tą gwiazdkę. Pozostał mi afiks 33% do obrażeń. Tego afiksu w filtrze wyszukiwania nie będę wpisywał. Zobaczę oferty, które posiadają tylko i wyłącznie te dwa potężne afiksy. I tak tutaj pierwsza różdżka z dwoma potężnymi afiksami na maksimum życia i obrażeń od trafień krytycznych. Można ją kupić za 1,5 biliona lub składać oferty. Taka sama różdżka, sprzedający przyjmuje oferty na tą różdżkę. Możemy tutaj jeszcze w filtrze, że interesują nas tylko i wyłącznie oferty z ustaloną ceną. I pojawiły się dwie oferty. Jedna oferta za 25 bilionów, druga oferta za 2 biliony. No i teraz w jaki sposób mamy ustalić cenę, jeżeli ktoś sprzedaje przedmioty za tak mocno różniące się ceny. Wchodzimy do filtra, odznaczamy opcję z ustaloną ceną, ale zaznaczamy opcję przedmiotów sprzedanych. W tym przypadku to nam też nie pomoże, dlatego że wszystkie sprzedane oferty posiadały trzy potężne afiksy na inteligencję, maksimum zdrowia i do obrażeń od trafień krytycznych. Widzimy tutaj cenę 10 bilionów. Przechodzę dalej do filtra, odznaczam sprzedane, zaznaczam tylko przedmioty sprzedawane i sprawdzam oferty, które znajdują się na samym dole. I tak jak widzimy, jest kilka ofert, której sprzedający ustalili cenę na 2 biliony. Biorąc te wszystkie informacje pod uwagę, cena za naszą różdżkę, możemy spokojnie ustalić cenę na 2 biliony. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób ustalić cenę za przedmiot unikatowy. To są unikatowe rękawice z jednym potężnym afiksem na dodatkowe punkty do rangi umiejętności podstawowych oraz z aspektem o wartości 190%. Maksymalny aspekt to 200%. Wszystkie informacje zostały wypełnione. Przechodzę na stronę, gdzie mogę wyszukać takie rękawice. Robię reset filtra i zaznaczam opcję jeszcze raz, czyli wybieram przedmioty, które są obecnie sprzedawane, strefę, przechodzę do unikatowych przedmiotów, wpisuję nazwę, to są te rękawice, które ja będę sprzedawał, wpisuję wartość minimalną aspektu 190, maksymalną 190, pojawią mi się tylko i wyłącznie te oferty. Przechodzę do efektów, dodaję potężny afiks na umiejętności podstawowe. I teraz zobaczmy, jakie rękawice mi się pojawiły. O, tutaj widzę rękawice, które posiadają aspekt o wartości 190% i potężny afiks do umiejętności podstawowych. Ktoś sprzedaje za 500 milionów te rękawice, tutaj z dwoma potężnymi afiksami, również za 500 milionów. Tutaj nawet ktoś ma za 200 milionów, czyli za te rękawice za dużo nie dostanę. Powiedzmy w granicach 100 do 200 milionów. Zobaczę jeszcze oferty sprzedane i widzę tutaj trzy oferty, które zostały sprzedane, ale te rękawice posiadają cztery potężne afiksy. Ceny, za które zostały sprzedane: 500 milionów, 800 milionów i 10 bilionów. Wracając do moich rękawic, które posiadają tylko jeden potężny afiks, mogę je wystawić jako ofertę, która będzie przyjmowała inne oferty sprzedaży lub ustalić cenę na nie więcej niż 100 milionów. Klikam na Submit i na Confirm. Teraz możemy sprawdzić moje oferty, które są obecnie sprzedawane. Pojawiły się rękawice za 100 milionów. Jeżeli któraś z naszych ofert jest na tyle interesująca, aby znaleźć kupca, w prawym górnym rogu z dwoma ikonkami wiadomości pojawią się nam nowe wiadomości. I tak, klikamy na taką wiadomość. Ja w obecnej chwili nie mam żadnych, ale możemy zobaczyć przedmioty, które już wcześniej sprzedałem. Tego amuletu, który sprzedałem za 20 bilionów, pojawiła mi się informacja, że ktoś jest zainteresowany tym amuletem za 20 bilionów. Po otrzymaniu takiej oferty możemy kliknąć na Reveal Battle.net Tag. Pojawia się taka informacja, kupujący widzi taką informację, kopiuje sobie nazwę mojego Battle Taga i wysyła mi zaproszenie do grona znajomych. Ja takie zaproszenie akceptuję, wchodzę do gry, klikam na mapę, zakładkę społeczność, jeżeli to będzie po angielsku to social i w tym momencie na liście znajomych pojawiła się ta osoba. Zapraszam kupującego do mojej grupy, spotykamy się, przekazuję mu przedmiot, ta osoba przekazuje mi wcześniej ustaloną kwotę w złocie z gry Diablo 4.
Po zakończonej transakcji wchodzimy na My Listings. Ta oferta, którą już sprzedaliśmy, nadal jest, ta oferta, którą właśnie sprzedaliśmy, nadal jest w sprzedaży. Musimy ją zakończyć, klikając tutaj na tą ikonkę z trzema liniami. Pojawi się menu, w którym musimy zaznaczyć Confirm Trade i jeszcze raz potwierdzić transakcję i ta oferta wyląduje na liście ofert sprzedanych. Teraz w jaki sposób zmienić nasze oferty, zmienić cenę w naszych ofertach? Przechodzę do My Listings oraz klikam na moje oferty. Pojawiły się wszystkie oferty, które obecnie sprzedaję. Chciałbym na przykład zmienić cenę tego fokusa. Ta oferta wygasa za jeden dzień. Ustaliłem wcześniej cenę 5 bilionów, ale nie miałem ofert. Klikam na tą ikonkę z trzema liniami oraz na Edit Listing. Zmieniam cenę z 5 na 3 biliony. Klikam Submit oraz jeszcze raz Confirm. I tak jak widzicie, cena od razu zmieniła się z 5 bilionów na 3. Może w niedługim czasie sprzedam ten fokus za 3 biliony. I teraz na koniec filmu ostatni taki bardzo ważny tip. Jeżeli wystawicie przedmiot za ustaloną cenę i w krótkim czasie otrzymacie bardzo dużo ofert kupna na ten przedmiot, oznacza to, że przedmiot posiada za niską cenę. W tym momencie nie warto jest sprzedawać przedmiotu za tą ustaloną cenę, tylko musicie jeszcze raz sprawdzić dokładnie, po ile te przedmioty są sprzedawane obecnie lub też za ile zostały ostatnio sprzedane. Jeżeli nadal będziecie mieli problemy z ustaleniem ceny, możecie wystawić przedmiot jako ofertę przyjmującą oferty zakupu od innych kupujących. Wtedy też mniej więcej będziecie mogli ustalić, za ile chcecie taki przedmiot sprzedać. Dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli macie jakieś pytania, napiszcie w komentarzach. Nie zapominajcie o subskrypcji i do zobaczenia w następnym filmie.